tysiąc sześćset siedemdziesiąty rok, jakichś takich wielkich chyba wydarzeń to tam nie było.
Zawsze nasz scenarzysta Jakub Ruszyło podkreśla, że on specjalnie wybrał rok, w którym się niespecjalnie coś działo, co nie było łatwe w tym okresie znaleźć taki spokojny rok, bo to cały czas jakieś konflikty, ale właśnie chciał znaleźć powiedzmy jakiś obszar nudy, bo ona pomaga temu rodzajowi komedii, ale jednocześnie okresu, w którym właśnie tak jak pan mówi, jest kryzys, już widać, że to wszystko nie za bardzo działa i zaraz, jak wiemy z historii, to wszystko też upadnie, a jednocześnie ta szlachta jest bardzo z siebie zadowolona i ten komediowy ym, efekt daje konflikt ewidentny, który mamy już od początku naszego serialu, że jest raczej niezbyt dobrze na zewnątrz, a szlachcice są bardzo z siebie zadowoleni i trochę ten statek zaczyna przeciekać, a oni y, tańczą sobie na pokładzie.
Tak.
I to, i to jest, to bardzo nas wszystkich ta postawa mm, inspirowała i ma to bardzo wiele konsekwencji komediowych, kiedy ktoś bardzo nie chce zaakceptować otaczającej go rzeczywistości i im ta rzeczywistość jest gorsza, tym on jest bardziej zadowolony. To jest czyste paliwo komediowe.